Dzień dobry Państwu, piętnastego maja dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, Tunezja, hotel Occidental, jak to Barbara po francusku wymawia. Pochwalimy się teraz, co kupiliśmy dzisiaj na wycieczce w Medinie.
Tylko chciałam powiedzieć, że jesteśmy trochę nieprzygotowani, bo przy okazji mowy o zakupach powinniśmy też podać ceny za te produkty. E, no i dobra, postaram się na tyle, ile pamiętam, albo na tyle, ile, na ile znajdę rachunki, a, e, a jak, a jak o czymś nie powiem, to spróbuję dopowiedzieć później w komentarzach, jakby kogoś interesowało. No i co? Kupiliśmy sobie fajne buty.
To są męskie?
Najpierw zwróciłam uwagę, znaczy ty w sumie zwróciłeś uwagę, uwagę na te.
Nie, to są damskie. Ja zwróciłem uwagę, namówiłem cię na nie, no.
Bardzo mi się one podobają, są fajne, skórzane w środku. To będą takie raczej podomki, chyba tak sobie to wyobrażam, że będę w nich chodziła w domu, ale są strasznie fajne i są takie, są w moim stylu, tak myślę.
To tak w ramach wcinania ci się w zdanie, to powiem, że trochę żałuję, że odłożyłaś tą sukienkę, czy tam nie wiem, co to tam było.
Dla mnie to było za szybko, ja lubię, wiecie, w takich ubraniowych tematach to lubię się pokręcić, pogrzebać, pooglądać, powydziwiać, a tutaj zaraz było szybko, szybko, chodź, bo już za długo tu stoimy, za długo oglądamy, no i takie od razu mi się, wiecie...
No dla mnie pół godziny na wybieranie sukienki to, to jest stanowczo za dużo, tak przynajmniej o pół godziny.
A ja wtedy... A ja mam wtedy od razu taki odruch, że dobra, już wolę, to, to ja nie chcę, to ja wychodzę, nie chce mi się. E, dlatego ja na zakupy jeżdżę sama zawsze. Poczekaj, zaraz do tego dojdziemy, Klara. Więc to były pierwsze buty.
Piękne ci rzemy, Barbara.
E, potem się okazało, że ty sobie wziąłeś takie klape, klapersy i one są też fajne, bo są bardzo lekkie. To są chociaż tutaj skórzane, ale...
A ja długo szukałem w Polsce takich, naprawdę.
I to mają taką bardzo miękką skórę. Jak zobaczyłam te u ciebie na nogach, to jeszcze sobie e, zwróciłam uwagę na te, bo to też są bardzo, są bardzo podobne.
Ale pachną tą skórą, mocno pachną.
Bardzo miękkie i tak lekkie, że podejrzewam, że one będą bardzo, bardzo wygodne. I jeszcze na to wszystko Matylda sobie znalazła takie buty też w tym samym stylu, też mięciutkie, też skórzane. I myślę, że też będziemy zadowolone. One są wszędzie szyte, nie klejone, to też jest e, fajne, bo jest szansa, że dłużej wytrzymają. Kolejna rzecz to jest taki, nie wiem czy wiecie, polecany na różnych grupach. Dziewczyny sobie często polecają. Olejek, który tam jakoś wspomaga opalanie, czy powoduje, że opalenizna po użyciu tego olejku jest jakaś taka fajniejsza, ładna, nie wiem, może kolor jest po prostu ładny. Do tego pięknie pachnie. To jest jakiś taki balsam jakby. Tutaj jest napisane, że jest sto procent naturalny, jest na bazie cytryn i oliwek. I tu akurat nie ma parabenów, czyli żadnych tam chemikaliów. Pachnie masakrycznie dobrze. Już się nie mogę doczekać. I w ogóle chciałam powiedzieć, że to był jeden z droższych produktów, które kupiliśmy dzisiaj i uwaga, kosztował szesnaście dinarów. No naprawdę, były, to, to jest jedna, jedna z droższych rzeczy.
Nie no, za buty płaciliśmy dużo, to, to chyba tak.
Aha, to, to sorry, to może inaczej. W tym sklepie, w którym kupiliśmy większość tych rzeczy, to to był jeden z droższych produktów.
<clears throat> No.
Buty kupiliśmy na tym targu, tak?
Tak, ale jeszcze jak już jesteśmy przy cenach, to będzie oddzielne wideo, nie wiem, czy, czy już obejrzeliście je, czy nie.
E, ale będzie jeszcze jedno wideo z cen w tym sklepie. W tym dużym takim sklepie piętrowym.
No właśnie tak, tam więc najwięcej rzeczy kupiliśmy.
Tak, i tam najwięcej kupiliśmy.
Um, teraz tak, tutaj mam...
I tam pokazujemy też ceny, dokładnie.
Tutaj jest coś, co jest prezentem, więc specjalnie wam nie będę pokazywać.
To jest prezent, to jest prezent dla, dla żołędzi?
Tutaj... Tak. Tutaj jest coś, co jest dla nas i trochę wam pokażę, ale nie chcę tego odpakować, bo to jest ładnie zawinięte, zaklajstrowane i chcę, żeby to wytrzymało podróż, więc nie będę tego odwijać, ewentualnie w Polsce wam pokażę, ale trochę pewnie widać, że to jest taki, taki wielbłąd, on jest jakiś taki stalowy, ja nie wiem, to jest ciężkie bardzo.
Z mosiądzu odlany.
E, I to był produkt, który taki, o to ten był najdroższy w tym sklepie, bo kosztował czterdzieści pięć dinarów. No to, to, to i tak sobie przeliczcie. A w ogóle, o tutaj, no właśnie, a tutaj ma, zobaczcie, takie jakby perłowe, e, takie kamyki.
czterdzieści pięć dinarów to kosztował niedużo więcej niż ta taksówka.
Taki jest ładnie ozdobiony. Widzicie to?
Mhm.
Nie wiem, czy to widać, odpakujemy to w domu.
Pierły.
Pierły.
To jest to.
Teraz tak, dziewczyny pokupowały sobie też takie różne rzeczy. Aha, tu są magnesy takie, e, takie, jak to się mówi?
Nie mów!
Racja, racja.
Glinia, gliniane? Gipsowe, sorry, gipsowe.
Gypsy.
Więc też ich nie będę odpakowywać, bo, bo to też są w części prezenty. Tu dziewczyny e, pokupowały prezenty. Wcale nie będę mówić dla kogo i, i co tam jest.
Właśnie.
No, dobra.
Mhm.
E, I co jeszcze masz, Klara? Pokazuj.
Taki też.
Taki masz piękny zeszycik. To jest totalnie w Klary stylu, bo po pierwsze zeszyty Klara uwielbia w wersji mini. Ten zeszyt nie jest większy, zobaczcie, niż dłoń. No to jest totalnie dla niej zeszyt. Ona uwielbia wszystkie małe zeszyty i kolorowaneczki i jakieś inne takie duperele, które po prostu są maleńkie. No to to ci siadło bardzo, nie?
Bardzo.
Oprócz tego Klarunia kupiła jeszcze sobie, proszę bardzo, lustereczko takie.
Nie, tego nie.
No właśnie, właśnie.
Niestety nie.
No to drugie to nie będziemy drugiego pokazywać, pokażę tylko to, które jest twoje, tak?
No właśnie, właśnie.
No, niestety.
Prezentów nie pokazujemy.
Bo prezent jest ten, to, to drugi.
Proszę bardzo.
Cyk.
A jeszcze niestety, ale muszę.
Ja mam takie Takie pierdolety kosztują tutaj w granicach tak dwa do pięciu dinarów to magnesy, a takie rzeczy no to też między trzy a sześć dinarów, tak jak kojarzę, nie?
Czyli za damski.
Mama, zobacz, pokaż ten. Pokaż tego.
Uj.
Bardzo niedużo. No i tutaj też to w ogóle wygląda całkiem dobrze, w sensie jakościowo. To nie są takie bardzo plastikowe rzeczy, w ogóle chciałam powiedzieć. Mm, nie wiem, jak długo to wytrzyma i to się nie rozklei, ale tak to, to wydaje się bardzo fajnym gadżecikiem prezentowym, w ogóle fajnym, tak mi się wydaje. Jeszcze ładnie zapakowane, zobaczcie.
Dam wam wskazówkę.
<clears throat> Jaką?
To jest niebieskie.
A ten prezent twój, proszę.
Yy, wskazówkę. Nie, tak, ten prezent jest niebieski. To potencjalnej...
Mm.
Yy...
Aha, jeszcze mam to.
Szale.
Takie szaliki, też ładne. Znaczy dla mnie ładne, nie każdemu muszą się podobać. To są takie trochę błyszczące. To jest taki, to jest taki.
Bardzo ładne, bardzo ładne.
To też będą prezenty, ale już nie będę, nie, może się...
Lepsze by były różowe.
Yy, nie będziemy mówić dla kogo to...
Tak?
O, ten jest mój akurat. Ten jest dla mnie.
Być trochę szerszy, ale też do czarnej kurtki będzie jak znalazł.
No dobra.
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 My jechaliśmy
To co?
Mamy wszystko?
Chyba mamy wszystko, nie?
karocą. Karocą.
Karocą jechaliśmy, a z tego będzie, proszę Państwa, oddzielne wideo. Masakrycznie nam fajnie to wyszło i to był przecudowny w ogóle przejazd. Dużo lepszy niż tą normalną taksówką, chociaż ponad dwa razy droższy, ale było warto, na pewno.
Tak.
To jest ponad dwa razy droższe, ale nadal bardzo...
Ej, zobacz, ale w środku jest taki...
w bardzo rozsądnych pieniądzach, no.
No proszę Cię, no to naprawdę, to było przecież...
Czy chcecie, żebym tutaj jeszcze coś schowała dla was?
Nie, nie.
No czekaj, czekaj, czekaj. A y, do miniaturki złap mi te buty teraz. Tak ładnie jakoś, weź się tam, nie wiem, bo, bo tak ładnie, no wyglądają.
Albo te lusterko.
Uwaga, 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 ej, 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 ej. Ale wszyscy tu patrzymy, wszyscy patrzymy, uwaga, wszyscy patrzymy. Pięknie, mamy to. Świat się dowie, proszę Państwa. No.
Ale pachną skórą intensywnie.
To nara.
Boże.
A kto nas nie ogląda, ten
Kopara.
Kopara, fujara, jak to
kopara, fujara. Dobra, idę jeszcze pokazać, proszę Państwa,
Oglądamy moje
na koniec, gdzie zaraz zasiądziemy. A tu o. No, to ciao.